Cześć kochani, z tej strony Dominika, a Wy jesteście na kanale Tak jak Lejla. Dzisiaj dosyć nietypowy filmik jak na mój kanał, ale tak jak Wam wspominałam ostatnio, chcę wyjść troszeczkę poza strefę własnego komfortu i pokazać Wam nieco innych rzeczy. Mam dla Was haul zakupowy, ale no nie jest taki zwyczajny haul zakupowy, tylko fit haul zakupowy. Być może wiecie, być może nie, ale dla osób, które się nie orientują, ja swoje ostatnie wakacje spędziłam w Norwegii i tam też pracowałam. Natomiast wtedy nastąpił taki przełomowy moment w moim życiu, zaczęłam zdrowszy tryb życia, zaczęłam się więcej ruszać, ćwiczyć i od tego czasu regularnie właśnie staram się dbać o swoje zdrowie właśnie w ten sposób. I to nie jest tak, że mam jakiegoś hopla na tym punkcie, że po prostu muszę schudnąć, muszę mieć super ekstra sylwetkę, nie pozwalam sobie na żadne pyszności. To nie jest tak, absolutnie to nie jest tak. I moją taką mentorką jest Marta Hennig z bloga Codziennie Fit. Zaczęłam ćwiczyć właśnie z jej treningami i czytać właśnie jej bloga, sprawdzać też jej przepisy, które naprawdę bardzo mi smakują i cieszę się, że trafiłam na Martę, dlatego że Marta jest osobą mega sympatyczną, zawsze uśmiechniętą, dodającą mega, mega, mega dużo pozytywnej energii, a przy tym wszystkim jest taką zwyczajną, fajną, luźną Martą, zwyczajną w jak najbardziej pozytywnym sensie znaczenia tego słowa. Nie jest jakaś sztuczna, nienaturalna, po prostu jest sobą, pokazuje nam siebie taką, jaka ona rzeczywiście jest i to widać i nie wmówicie mi, że tego nie widać, musiałaby być świetną aktorką, żeby to ukryć. Pokazuje nam po prostu swoje codzienne życie, gdzie ten sport i zdrowe odżywianie gra bardzo dużą rolę, a z drugiej strony pokazuje nam, że jest to absolutnie realne, możliwe do wykonania i wcale to nie jest jakaś super dieta, to wcale nie są jakieś super męczące treningi dziesięć <laughs> razy w tygodniu, tylko pokazuje nam, jak zdrowo żyć i to rzeczywiście się sprawdza, bo człowiek rzeczywiście jest w stanie przez na przykład dwa tygodnie, miesiąc, dwa miesiące harować, wyrzekać się wszystkich przyjemności i rzeczywiście trzymać się tego planu, o tyle przez całe życie człowiek nie jest w stanie tego zrobić i takie życie nie jest realne. I oprócz tego, że moim ulubieńcem od dawien dawna jest kanał Marty, blog Marty i wszystkie jej przepisy, to ostatnio kupiłam właśnie jej książkę Motywator. Marta wydała jeszcze jedną książkę, której nie mam i może się na nią skuszę, ale na Motywator zdecydowałam się dlatego, że to jest ośmiotygodniowy plan treningowy. Mamy wersję dla początkujących, mamy wersję dla zaawansowanych, mamy tutaj też przepisy, mamy fajne ciekawostki, informacje o tym, co się dzieje z naszym ciałem w trakcie treningu, Co jest ważne, czego unikać, dlaczego. Jest to rzeczywiście taki sensowny, konkretny poradnik, bardzo praktyczny. Dodatkowo mamy tu ułożony plan treningowy, mamy mini zadania na każdy dzień i to nie są zadania wyjęte z kosmosu, tylko rzeczywiście takie, które są realne do wykonania. My jesteśmy wtedy mega zmotywowani, że tak, udało nam się to zrobić, udało nam się zrealizować ten plan i cały czas powolutku, krok po kroczku yy, działamy i, i nabieramy zdrowych nawyków. Ja kończę drugi tydzień tego wyzwania, a tak naprawdę trzeci, bo pierwszy tydzień zrobiłam dwa razy. Raz zrobiłam go po prostu z P D F-em, który był dostępny na blogu Codziennie Fit. W ogóle link do tego wyzwania, do tego bloga znajdziecie w opisie pod spodem i jeżeli chcecie dołączyć do wyzwania, to jak najbardziej zapraszam. Chodzi tutaj o to, że przez całe osiem tygodni wrzucamy relacje na Instastory, jeżeli chcemy oczywiście wrzucać, to wrzucamy, jeżeli nie, to nie. I co tydzień Marteczka nagradza najbardziej aktywną osobę lub osobę, której posty się najbardziej podobały. I właśnie dzięki temu drużyna Codziennie Fit motywuje się wzajemnie do działania, do tego, żeby nie odpuszczać. No i ogólnie plan był taki, że miałam robić y, treningi dla zaawansowanych i miałam już jechać jakby od drugiego tygodnia. Ale moja mama, widząc, że ja sobie tak codziennie ćwiczę, stwierdziła, że może też by spróbowała, też chciałaby zrzucić parę kilogramów, chciałaby się poczuć lepiej. I słuchajcie, zaczęłam ćwiczyć z moją mamą treningi dla początkujących i jesteśmy już po drugim tygodniu. Moja mama się dużo lepiej czuje, ma dużo więcej pozytywnej energii i jest też zadowolona z siebie, widzi różnicę, kiedy na przykład zje za dużo słodyczy, widzi różnicę, kiedy ich nie zje, widzi różnicę, jak się czuje przed treningiem, jak się czuje po treningu. I ta różnica jest zauważalna niemal natychmiast, bo nieraz jest tak, że już człowiek najchętniej położyłby się spać, już się nic nie chce, ale jeszcze ten pół godziny trening zrobi i nagle halo, mamy jeszcze tyle energii, że możemy iść pracować w ogródku. <laughs> Mamy tutaj miejsce na swoje zdjęcia, możemy dokładnie zobaczyć, jak wyglądaliśmy przed wyzwaniem, jak wyglądamy po wyzwaniu. Mamy miejsce na wpisywanie swoich rozmiarów, swojej wagi. Codziennie wpisujemy sobie, co jemy, ile jemy, ile wody wypiliśmy, ile spaliśmy godzin. Naprawdę wszystko możemy sobie tutaj zapisywać, dzięki czemu możemy to analizować. Znajdziemy tutaj też fajne przepisy na zdrowe, ale pyszne jedzonko, więc naprawdę tą książeczkę Wam serdecznie polecam, jest to mój ulubieniec. No i ja za nią zapłaciłam nieco ponad dwadzieścia złotych w Empiku, więc naprawdę polecam. Trzy tygodnie temu zrobiłam zamówienie w sklepie Martes i tutaj ostrzegam, musicie troszeczkę uważać, bo Z racji tego, że mamy czasy jakie mamy, ta przesyłka trwała u mnie bardzo długo, bo ostatnie rzeczy dostałam wczoraj. Paczki nie są wysyłane z jednego miejsca, tylko z kilku miejsc, zależy co zamówicie. Ja na przykład zamówiłam cztery rzeczy, przyszły do mnie trzy paczki z różnych miejsc. Właśnie fajne promocje są teraz na Martes, z racji tego, że codziennie dane produkty są na promocji. I ja na przykład na tej promocji wyhaczyłam hantelki półkilowe. Zastanawiałam się nad tym, jaką wagę kupić. Zdecydowałam się na półkilowe, a raczej nie ja, a mój Kacper zdecydował, że półkilowe. On się bardziej zna po prostu na sporcie. Ja mam też słabe ręce i powiedział mi, że taka waga w zupełności wystarczy i tak będę czuła efekty i tak da mi popalić, i tak da mi popalić, więc zdecydowałam się na te. Cieszyłam się bardzo też, bo są różowe! A ja mam różową matę, różowe buty, ogólnie lubię różowy, taki intensywny kolor, więc tym bardziej się ucieszyłam, że te mi starczą i kosztowały chyba siedem dziewięćdziesiąt dziewięć na tej promocji, więc naprawdę bardzo spoko. Kolejna różowa rzecz to są te cudne neonkowe butki. Moje poprzednie były dosłownie w tym samym kolorze, a musiałam je zmienić dlatego, że tamte miałam już chyba pięć sześć lat i po prostu nie trzymały już dobrze mojej stopy, miałam problem nawet z utrzymaniem równowagi. Jeżeli chodzi o te, bardzo wygodne, solidna podeszwa, ale nie utrudnia ruchów. Zapłaciłam za nie około sześćdziesiąt złotych i myślę, że cena jest rewelacyjna. Nie są to buty do biegania, są to buty typowo do treningów. No i bardzo się z nich cieszę, bo nie dość, że są śliczne, no to jeszcze mega wygodne. A człowiek jak fajnie wygląda, to zaraz lepiej się czuje, zaraz chce mu się ćwiczyć i jakoś tak jest inaczej. Dużo lepiej mi się ćwiczy, jeżeli ubiorę jakiś fajny top, fajne getry, niż jakąś wyciągniętą starą koszulkę, bo wtedy, no tak, bo wtedy jak na siebie patrzę, to w ogóle nie widzę efektów tych treningów, a jeżeli widzę swoje ciało, że tu jest zaokrąglone, tu nie ma fałdek, tu coś tam, no to zaraz inaczej człowiek się czuje i chce mi się ćwiczyć. A propos topów, to zamówiłam sobie taki oto topik z Adidasa. Trochę się zawiodłam, jak go zobaczyłam, bo on nie ma miseczek, a tych miseczek się tutaj spodziewałam. Natomiast ten materiał jest na tyle gruby, jest tu kilka warstw, że nic absolutnie nam nie prześwituje, więc możemy to odpuścić. Ja mam w rozmiarze S i to jak to trzyma biust, to ja w życiu nie miałam takiego dobrego topu, tak mocno trzymającego topu, naprawdę. Myślałam, że brak tych miseczek i jakby dodatkowej warstwy sprawi, że ten materiał nie będzie tak dobrze trzymał tego biustu, że to będzie wszystko gdzieś tam luźniejsze, ale on jest na tyle mocny i może rozmiar też spowodował to, że idealnie przylega. Jak ubrałam, to wydawało mi się, że aż mnie ściska, spłaszcza i tak sobie myślę, kurczę, może mogłam tą M-kę wziąć, może jeszcze nie jestem na tyle szczuplutka i malutka, żeby wbić się w S-kę.
I założyłam ją, nie miałam problemu z założeniem, nie miałam problemu ze ściągnięciem, ale jakoś tak wszystko... No ale znowu mój Kacper mi powiedział, że nie, że jest okej, tak ma być. Co prawda, wiecie, te kształty są rzeczywiście spłaszczone i nie wygląda to jakoś super e, atrakcyjnie. <laughs> Ale przecież to też nie o to chodzi, to chodzi o nasz komfort, o nasze bezpieczeństwo. Jeżeli chodzi o treningi, to ten biustonosz jak najbardziej tak. Jedyny mankament, jaki ja tutaj widzę, to fakt, że na prawej stronie, czyli na tej widocznej stronie, w miejscu zszycia tej gumy widać te nici i jest to tak dosyć nieestetycznie zrobione, ale tak poza tym to super i on kosztował bez promocji sto czterdzieści złotych po przecenie dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli stówę, ale że to był dzień, gdzie ten akurat top był na dodatkowej promocji, to ja chyba dałam coś około siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć złotych, więc naprawdę się opłacało, praktycznie połowę od tej ceny wyjściowej. Kochani, czuję się w obowiązku Was poinformować, że ten top, mimo tego, że fajnie trzyma i fajnie się prezentuje, to nie do końca jest dobrze wykonany. I ja dziś pierwszy raz go prałam ręcznie i tutaj ta guma, nie wiem jak to będzie widać, tutaj ta guma już jest cała pomarszczona, jakby się naciągła, nie wiem od czego to jest. Nitki wystają, boję się, że się poprują. Tutaj ten szew jest w ogóle moim zdaniem brzydki, zrobiony nieestetycznie. Ja chyba już o tym co nieco wspominałam, kiedy nagrywałam właśnie film jakoś tydzień temu, dziś go będę montować. No i poczułam się w obowiązku, żeby Wam o tym powiedzieć. Tutaj jest niby lewa strona, ale popatrzcie jak to wygląda. Tutaj, no ja go mam dosłownie tydzień i, i to już tu się tak pruje, więc no niestety ten top do najbardziej porządnych nie należy, a jednak firma Adidas, no to spodziewałam się serio lepszej jakości. Mimo tego, że super jest wygodny, fajnie się w nim ćwiczy, no to tutaj jakieś mankamenty już po pierwszym tygodniu wychodzą. Wzięłam sobie też shaker i to jest firma już Martes, czyli ta typowa sklepowa. Był tylko właśnie w wersji pomarańczowej. Do białka nie mogę się jakoś do końca przekonać, bo dla mnie jednak jedzenie to ma być jedzenie, a nie coś w proszku i mimo tego, że wypróbowałam białko, to jakoś no pff, dla mnie nic to nie zmienia, wolę chyba sobie zjeść coś normalnego. Nie mówię, że nie, że to jest jakieś niedobre, że to jest jakoś mega złe, że nie powinno się tego jeść i w ogóle, ale No jakoś, nie wiem, nie do końca. Raz od czasu sobie taki shake zrobić, okej, na szybko, jak nie mam czasu, żeby robić sobie coś do jedzenia, to spoko, to jest właśnie fajnie taki zamiennik, kiedy nie mamy czasu na jedzenie i to szybko bardzo możemy zrobić, rzeczywiście daje nam to uczucie sytości. Jeżeli ktoś rzeczywiście chce podbić sobie białko w diecie, a nie lubi serów i tym podobnych rzeczy, albo nie może, nie toleruje, no to być może jest to jakaś alternatywna, ale ja uwielbiam sery, uwielbiam <laughs> jogurty i tak myślę, że tego białka mam dosyć, więc no dla mnie białko to tak ten. Ale no, taki shaker dosyć fajny, trzeba tylko uważać, żeby dobrze go dokręcić, bo jeżeli go źle zakręcimy krzywo, no to już miałam wpadkę, że mi się coś tam gdzieś wylało. Ogólnie bardzo spoko i też był dosyć tani, ale gdybym wiedziała, że dostanę w gratisie do kolejnego zamówienia shaker, o którym Wam za chwilę opowiem, to bym go nie kupowała. Dostałam shaker Universal U S A, taki bardzo fajny, bardzo ładny, nawet bardziej mi się podoba niż ten z Martes i tak jak mówię, gdybym wiedziała wcześniej, to bym tamtego nie kupowała. Dostałam go w gratisie do zamówienia ze sklepu S F D, gdzie mamy po prostu zdrową żywność i zaraz Wam pokażę, co kupiłam i już przetestowałam. Po pierwsze są to dwa sosy, ketchup i sos czosnkowy. Bardzo fajnie się nazywają, bo to jest dziki ketchup, a to jest dziki czosnek i <laughs> super są te nazwy. To są produkty o lepszym składzie niż te, które dostaniemy w normalnych sklepach, bez dodatku cukru. W smaku są naprawdę ok, może nie są tak wyraziste, przynajmniej ja jestem przyzwyczajona do bardziej wyrazistego smaku, jeżeli chodzi o ketchup. Oba te produkty są fajnie gęste, nie ma problemu z konsystencją, oba są smaczne. Ten czosnkowy bym porównała do sosu czosnkowego z Winiary, tylko ten jest oczywiście z lepszym składem i on nie jest tak intensywny jak zwykły sos czosnkowy, który byśmy zrobili sobie sami. To absolutnie nie. Jest bardziej delikatny na bazie jogurtu, ale równie smaczny, naprawdę bardzo ok. Ja Wam oczywiście zostawię linki do wszystkich tych produktów, więc będziecie mogli sobie popatrzeć na składy. Kosztowały około piętnaście złotych za jedno opakowanie, tu mamy czterysta sześćdziesiąt gram. Jeżeli nie używacie bardzo dużo tak czy siak takich sosów, no to myślę, że to nie jest jakiś mega duży wydatek. Tego produktu jeszcze nie próbowałam, ale zaznaczę Wam tylko tyle, że tam można go dostać. Jest to komosa ryżowa, zawiera białko roślinne, zamiennik kasz, makaronów i ziemniaków. I ja właśnie bardzo dużo tej komosy widziałam w przepisach Marteczki i stwierdziłam, że sobie ją zamówię, bo tak w sklepie jakoś nie mogłam na nią trafić, nie rzucała mi się w oczy, a też teraz nie chodzę po sklepach, więc wolałam sobie zamówić online, więc myślę, że dzisiaj wieczorem sobie jakąś sałateczkę z użyciem tej komosy wykonam. I teraz coś dla łasuchów. Mam tutaj dwa kremy, które możemy stosować na kanapki, na naleśniki, gofry, do owsianki, do wszystkiego, co chcemy sobie tylko dosłodzić. I po pierwsze mamy tutaj Nutway, czyli to jest po prostu orzechowe masło do smarowania. Też zdrowsza wersja bez oleju palmowego, z dodatkiem protein i ten akurat krem mi smakuje jak nie Nutella, ale jak Monte, więc jeżeli lubicie Monte, to bardzo polecam. I tak naprawdę wzięłam go przez pomyłkę, bo chciałam ten zwykły czekoladowy bez żadnego dodatku i tamten myślę, że smakowałby bardziej jak Nutella, a to jest właśnie bardziej takie Monte, równie pyszne. Następnym razem chyba sobie zamówię tamten. I tutaj mam oczywiście wersję kokosową, bo ja uwielbiam kokos. W środku mamy też kawałki orzechów. Mamy tutaj pięćset gram, czyli fajnie dosyć duża pojemność. Za jedno opakowanie ja zapłaciłam około dwadzieścia pięć złotych. I może się wydawać to dużo, ale biorąc pod uwagę, że za Nutellę zapłacimy podobnie. I tak dla porównania mam tutaj słoiczek Nutelli, ten mały. On tutaj ma dwieście trzydzieści gram i mój brat wczoraj za niego zapłacił dziesięć złotych. Więc tu mamy no przynajmniej dwa i coś takiego słoiczka, czyli wychodzi praktycznie na to samo. A jak już sobie tak porównujemy, to zobaczmy sobie też na kaloryczność. Tutaj w Nutway w stu gramach produktu mamy czterysta dziewięćdziesiąt cztery kalorie. W Nutelli mamy pięćset trzydzieści dziewięć kalorii, czyli to też jest jakby bardziej dietetyczne, może nie jakoś super fit, ale wiecie, jeżeli mamy zamiennik, no to lepiej sobie pozwolić na zdrowszy zamiennik niż na tyle, tyle cukru. Wczoraj właśnie robiłam gofry i sobie też posmarowałam tym, mojej mamie również bardzo smakowało. Jest mnóstwo innych smaków do wyboru, także linki zostawiam Wam w opisie pod spodem. Myślę, że jeszcze nieraz skuszę się na zakupy w sklepie S F D, jest jeszcze K F D i tam widziałam właśnie fajne sosy, barbecue i sos czosnkowy, ale one już były wykupione, więc myślę, że następnym razem sobie będę gdzieś tam polować, jak te mi się będą kończyć i sobie wypróbuję tamte, bo może będą jeszcze lepsze w smaku. Ja te produkty kupiłam za poleceniem Eweliny, która jest trenerką, prowadzi Get Fit Studio. Ja do tego studia chodziłam sobie na treningi, póki jeszcze było można, to chodziłam. Teraz właśnie Ewelina otworzyła dodatkową grupę na Facebooku, gdzie wymieniamy się przepisami i tam wrzuciłam między innymi te cudeńka. Jeżeli jesteście z okolic Węgierskiej Górki, Milówki, Żywca i potrzebujecie kogoś, kto Was poprowadzi, kto będzie Waszym trenerem, kto rozpisze Wam dietę, kto jest super sympatyczną osobą, mega miłą i zna się na tym, co robi, to Ewelinę Wam serdecznie polecam. Link do jej fanpage'a oczywiście znajdziecie w opisie pod spodem. Chyba potrzebowałam się dzisiaj po prostu wygadać, także ten filmik trochę pewnie potrwa. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Do następnego razu. Pa!